Coś to na przywitać się. Przywitamy się? Podajmy sobie ręce, już przywitania czas. W zabawie i w piosence muzyka wita nas.
Muzyka jest tą dziedziną sztuki, która łączy pokolenia. Żeby ją uprawiać, potrzebny jest talent i wiele żmudnej pracy, a przecież śpiewać każdy może. Projekt ten skierowany jest do młodszych mam z dziećmi od 0 do 5 lat i dla pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej. To właśnie tym osobom, często pozbawionym miłości, potrzebna jest przyrodnia siostra i przyrodni brat, by poprzez kontakt z małym dzieckiem nie zapomniały o uczuciach. Na jakie potrzeby odpowiada projekt? Rozwijanie uzdolnień muzycznych i ich odkrywanie.
Słyszysz mnie? Porozmawiać z tobą chcę. Najpierw ja, a potem ty. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy.
Rozwój i kształtowanie uzdolnień muzycznych grupy pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej, który jako instytucja nie ma środków, możliwości i specjalistów. Wpływ na wrażliwość muzyczną wpłynie korzystnie na poczucie alienacji, wyobcowania i odrzucenia. Cele projektu. Rozwój najmłodszych poprzez zajęcia umuzykalniające. Wielostronne rozwijanie dziecka w zakresie umiejętności poznawczych i umiejętności samokontroli. Wskazanie rodzicom i opiekunom sposobów i metod rozwijania talentów ich małych pociech. Integracja różnych wiekowo i emocjonalnie odbiorców. Kształtowanie wśród mam postaw prospołecznych. W ramach tego projektu przeprowadzone zostały następujące zajęcia. Styczeń. Spotkanie z babcią klawiaturą, która przyniosła dzieci w świat muzyki.
Wśród muzyków popularny znajdziesz w dzwonkach i w organach i pianinach, fortepianach.
O tym wzorku wszystko wiemy, z babcią bajkę opowiemy, z babcią bajkę opowiemy.
Zorganizowaliśmy m.in. bal przebierańców, zajęcia, na których dzieci poznały czarodziejskie myszki, kotki i ich imiona,
Mamy dwa kotki, jeden, dwa, a tutaj mamy gramy, graj ty, bara, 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 koty
nauczyły się rozróżniać nutki, poszerzyły słownik słuchowy czy zapoznały się z melodiami o różnych skalach.
Już wiemy i już gramy, gamę dźwięków dobrze znamy. Koty to uśpione dźwięki, śpią dzień sobie, śpią piosenki. Klucz na przedzie i już gram, C, D, E, G, A, H, H. Dzyń, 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 dzyń na dzwoneczka i już kończy się bajeczka.
Luty, samogłoski i ich troski. Poprzez wykorzystanie książki pod tytułem Nutka Milutka o literach opowiada, dzieci poznały melobajki, nauczyły się samogłosek, bawiły się w teatr z wykorzystaniem metod plastycznych.
Wspaniała buda psia, co tak swarzisty ma. Wspaniała buda psia.
Marzec, kolory muzyki. Zajęcia przeprowadzone były z chustą animacyjną. Dzieci nauczyły się improwizacji muzycznej, tworzenia własnych scenek wypowiedzi i scenek muzycznych. Poznały utwory muzyczne w różnorodnych skalach, określały i ośpiewywały toniki i dominanty. Zaczęły również koordynować śpiew, oddech i ruch.
Pam, pam, pa, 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 pam, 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 pa, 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 pam, pam.
Kwiecień.
Już, już zacząć czas, już zacząć czas. Pan wyboru Panny dworu witają was, pałac dźwięków przedstawiają czas.
Panny Dworu to m.in. inscenizacje muzyczne Panny Duranki, Wesołej i Złej, czyli muzyczna szkoła dobrych manier.
Panna Molanka i panna Duranka. A to nasz król Przemek Duranka. Słonko mam każdego ranka, a Molanka zadumana, zatroskana, niewyspana.
Maj, muzyka i ja.
Jeszcze tylko powiedzieć, że nasze zajęcia się odbywają dzięki projektowi z Akademii Orange. Zapraszam, zapraszam. Scena nam się zaraz otworzy. Co tutaj się chowa? O, zobaczcie, kochani, co my tutaj mamy. Zapraszam, zapraszam na materace. Chodźcie, kochani. A może usłyszymy te instrumenty? Może pokażą nam swoje magiczne, muzyczne głosy.
Dzieci spotkały się z muzykami, miały możliwość dotknięcia i posłuchania instrumentów,
Ojej!
naśladowały, improwizowały do melodii w różnych skalach.
Samba Brasil, Samba Brasil, Samba Brasil.
Zakończeniem stał się emocjonalny koncert dla uczestników projektu.
Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, and I don't know why. I'm just a little girl lost in the moment. I'm so scared, but I don't show it. And synchronizing time, it's a joke, nobody knows. They
Ticket to the show. Just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I've tried and I don't know why. I'm just a little girl.
Czym projekt wyróżnia się i na czym polega nowatorskość? Teoria uczenia się muzyki według Edwina Eliasa Gordona, na której opierają się zajęcia umuzykalniające, to nowatorska i pionierska propozycja dla edukacji muzycznej. Profesor Gordon z University of Carolina w stanie Columbia to muzyk jazzowy, pedagog i psycholog muzyki. Jest znanym badaczem i autorem licznych publikacji, testów uzdolnień muzycznych i książek oraz wydań zbiorowych. Opiera swoją teorię na audiacji, słyszenie i formalne umysłowe przetwarzanie dźwięków muzyki, mimo że nie jest ona w danym momencie fizycznie obecna lub nawet nigdy nie była w otoczeniu odbiorcy. Tego typu zajęcia realizowane są w Stanach Zjednoczonych oraz w Europie, w Polsce są jeszcze mało znane. Dzięki takim zajęciom umuzykalniającym rodzice u swych dzieci obserwują zwiększoną płynność mowy, lepszą dykcję, lecz nie tylko. Maluchy znacznie łatwiej i na dłuższy czas potrafią się koncentrować, co oczywiście wpływa na ich rozwój intelektualny, przyswajają bogaty słownik rytmiczny i melodyczny, jak również będą potrafiły koordynować swoje ciało do pracy z muzyką.